Oleg Prakorina, projektant z białoruskiej wsi, zbudował swój dom w całości ze śmieci. Wpisał się tym samym w ideę Zero Waste, która zakłada maksymalne ograniczenie produkcji odpadów z myślą o środowisku. Nie jest to już tylko popularny trend, ale globalna zasada. Rocznie produkujemy na świecie ponad 11 miliardów ton śmieci. To więcej niż nasza planeta jest w stanie pomieścić. Ponad 10% stanowią odpady budowlane. Aż 1/3 wszystkich produkowanych śmieci w Europie pochodzi z sektora budowlanego. I dlatego, dla przykładu Amsterdam chce do końca 2050 roku całkowicie przejść na gospodarkę obiegową. Do wznoszenia budynków będą tam wykorzystywane materiały z drugiej ręki. Czy podobny scenariusz jest możliwy w Polsce? Co w naszym kraju może być motorem, a co jest barierą dla rozwoju budownictwa w duchu zero waste? Czego potrzeba, aby włodarze miast działali w tym kierunku? Między innymi o tym porozmawiam dziś z moim gościem, Agnieszką Kalinowską-Sołtys, prezeską Stowarzyszenia Architektów Polskich. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Idea zero waste to już właściwie styl życia. I nie chodzi o to, żebyśmy nie produkowali w ogóle odpadów. To byłoby chyba niewykonalne. Chodzi o uświadomienie sobie, że nasz konsumpcjonizm wpływa bardzo na zużycie surowców naturalnych i chodzi o to, żeby ograniczać ten nasz wpływ całej ludzkości. Głównym założeniem całego ruchu Zero Waste jest nakłonienie producentów do przejścia na gospodarkę obiegu zamkniętego. Jak ten trend odnosi się do budownictwa w miastach?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Jolu. No w tej chwili mamy głównie taką gospodarkę linearną, to znaczy wydobywamy materiały, wbudowywujemy je, są częścią budynków, a potem burzymy budynki i duża część tych materiałów trafia na śmietnisko, czyli produkujemy śmieci. Produkowanie budynków to jest też olbrzymia produkcja śmieci. I tu chodzi o tą zmianę myślenia, żebyśmy dzisiaj już projektowali budynki, które będą wznoszone z myślą o tym, że po końcu cyklu życia te materiały będą źródłem materiałów wtórnych, a nie odpadem. Czyli też powinniśmy zmienić myślenie właśnie o projektowaniu budynków, przejść na tą gospodarkę cyrkularną, czyli zamknąć obieg, tak? Żeby wtórnie do czasu, kiedy możemy wykorzystać te materiały, co nie znaczy, że konstrukcja budynku starego, rozebranego ma być konstrukcją budynku nowego, bo to może być już niebezpieczne, ale możemy w jakiś inny sposób wykorzystać te materiały wtórnie. I tutaj chciałam nawiązać do pana Olega Prakoriny, który zbudował budynek mieszkalny z odpadów. Rzeczywiście, jeśli chodzi o znajomość budownictwa, kłaniam się bardzo, aczkolwiek architektonicznie no może to nie jest perełka, ale to jest tak jak budowa slumsów na świecie, tak? Biedni ludzie, których nie stać na schronienie, po prostu poszukują materiałów wtórnych wyrzuconych i budują tak, schronienia.
Tam, gdzie się da to znaleźć po prostu.
Ale też bardzo mi się podoba taki amerykański architekt Michael Reynolds, który w latach 60., 70.
Już wtedy?
wtedy, już, czyli pół wieku temu, stworzył coś takiego jak Earthship, czyli taki dom budowany właściwie z odpadów. I tam wykorzystywał opony, puszki, butelki, wypełniał to gliną, ziemią i Earthship jest bardzo popularny w tej chwili, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale też w Europie. Jest to coś, co możemy wybudować zupełnie z odpadów, bez dodatkowych kosztów, a na przykład okna wykorzystać jakieś z rozbiórki. I okazuje się, że takie budynki też mogą być zeroenergetyczne, praktycznie zeroemisyjne. Także jest to jakiś trend, który już powstał dawno temu, ale jest też przyszłością.
Niesamowite jest to, o czym mówisz, że tyle lat temu ktoś starał się coś zrobić, a my dopiero tak naprawdę rozpoczynamy ten trend, wprowadzamy go w branżę budowlaną. Prezes jednej z największych firm budowlanych w Polsce powiedział, że dopiero niedawno firma, którą reprezentuje, zaczęła zastanawiać się nad tym, z czego tak naprawdę produkuje oraz ile i jakiej energii zużywa, co też jest bardzo istotne.
Tak.
Od 2005 roku zwiększyła czterokrotnie z 2 do 8% ilość materiałów z odzysku. Jednak dopóki nie będzie takich bodźców od inwestorów, to niewiele się zmieni, bo firma budowlana jest tylko przedsiębiorstwem usługowym, a zlecenie wychodzi od inwestora i to tu powinny pojawić się te zmiany w myśleniu i w projektowaniu. Tymczasem w Polsce 75% inwestycji to projekty publiczne, a ten sektor jak na razie nie domaga się zmian. Co jest takim motorem, a co jest barierą w Polsce do wprowadzenia tego zrównoważonego budownictwa z materiałów z odzysku?
A to jest bardzo skomplikowane pytanie, ale spróbuję po kawałku na nie odpowiedzieć. Sektor publiczny rzeczywiście w Polsce gdzieś to jest pokłosie legislacji, ustawy o zamówieniach publicznych, najniższa cena, jeszcze parę lat temu to funkcjonowało, czyli myśleliśmy tu i teraz, jak zbudować budynek, żeby było taniej.
Żeby był.
Tak, żeby był, ale nikt nie myślał o cyklu życia, czyli ile mnie będzie kosztował ten budynek pierwszy rok, drugi rok, 10. rok. A proszę zwrócić uwagę, że po 10 latach praktycznie w budynkach biurowych wymieniamy wnętrza, wymieniamy meble, tak? Po 15-20 latach remontujemy instalacje. Po 25 do 50 lat wymieniamy elewację, okna, tak?
Mhm.
Konstrukcja jest tutaj najbardziej trwała. Więc to też jest koszt, myślenie o tym. Na budynki publiczne w Polsce bardzo dużo zużywają energii. To są potwory energetyczne.
Energochłonne bardzo.
Tak, tak. Dlatego potrzebują tej energii, ponieważ są niedocieplone. Też mają słabą jakość środowiska wewnętrznego, jeśli chodzi o jakość powietrza. Tak? To są budynki, z którymi tak naprawdę mamy duży problem, bo ciężko je wyremontować, czasami ulepszyć, tak?
Mhm.
Czasami pomaga usprawnienie instalacji, ale często na przykład nie ma miejsca w szachtach na dodanie instalacji, na zwiększenie ilości wymian powietrza.
Mhm.
Też problemy z elewacjami, która no w naszym klimacie niestety zimy mamy dość chłodne, lata dość ciepłe, a elewacja, która przepuszcza bardzo dużo temperatury, no, pochłania nam energię z budynku. I zupełnie inaczej jest, jeśli chodzi o budynki publiczne prywatnego sektora. Tutaj trend od już 12-15 lat jest taki, że właśnie myśleć o tym cyklu życia budynków. Czyli inwestorzy, którzy budują budynki, czy deweloperzy, których klientami potem są fundusze inwestycyjne, dla których taki budynek na przykład biurowy czy centrum handlowe ma być biznesem. I biznes to jest też taki, że budynek ma być przede wszystkim trwały, dobrej jakości, ale też ma mnie mało kosztować, jeśli chodzi o rachunki za prąd, za wodę, remonty, tak? Ale budynek ma być dobrej jakości i to myślenie bardzo owocuje. Tutaj bardzo pomagają certyfikacje zielonych budynków, które są takim narzędziem do tworzenia budynków. Ja mam nadzieję, że też w Polsce budynki publiczne, tak jak na przykład w Wielkiej Brytanii, tam jest obowiązek tego, aby budynki publiczne miały taką certyfikację.
Mhm.
Czyli nie tylko budujemy je po minimum norm, żeby spełnić, ale wyższy standard, właśnie myśląc o tym cyklu życia.
Czyli mamy możliwości, ale jednak trochę barier musimy jeszcze pokonać, żeby ten trend rzeczywiście został wprowadzony w nasze budynki. Natomiast musimy pamiętać też o tym, Że ta urbanizacja jest w trakcie i ona będzie się tylko rozwijać. Szacuje się, że do 2050 roku 66% ludzi będzie mieszkało w miastach. Dodatkowo ONZ przewiduje, że do 2100 roku mieszkańców na Ziemi będzie nie mniej niż 11 miliardów. A taka urbanizacja to oczywiście wzrost budynków mieszkalnych, publicznych, usługowych. Już teraz miasta zużywają około 70% światowej energii, emitując podobną ilość gazów cieplarnianych. Co powinno się zmienić, aby ta rozbudowa miast, która jest nieunikniona, przebiegła w sposób, w którym jego mieszkańcom będzie się żyło lepiej i zdrowiej przede wszystkim?
Zanim odpowiem na to pytanie, to jeszcze powiem o statystykach, ale nie na przyszłość, tylko z przeszłości, tak?
Obecnych.
Ale nawet z przeszłości. Ostatnie 50 lat, czyli życie wielu osób, zwiększyło się dwukrotnie ilość ludzi na świecie, z 4 miliardów do 8 miliardów. I tak jak powiedziałaś, za chwilę 11 miliardów osób. Kiedyś wyrzucanie śmieci, emisje traktowaliśmy jako wyrzucam, to znika, to nie istnieje, tak? Czy palę?
Nie myśleliśmy w ogóle o tym.
Tak. Palę w piecu. W tej chwili już wiemy, że emisje gazów cieplarnianych spowodowane wykopaniem kopalin, tak, czyli tutaj węgla, ropy naftowej i spalanie tego spowodowało, że w atmosferze mamy nadmiar tak zwanych gazów cieplarnianych, dwutlenku węgla, ale nie tylko, metanu i innych gazów, które podgrzewają naszą planetę. Ilość energii, która wpada do atmosfery, nie może się wydostać i podgrzewamy się, podgrzewają się oceany. My już widzimy, mamy świadomość tego. No i tutaj te statystyki, prawda, 8 miliardów, 11 miliardów, 2050 to jest za chwilę.
W tej chwili, za chwilę 11.
Co możemy zrobić, właściwie co my musimy zrobić, żeby przetrwać jako gatunek ludzki na tej planecie bez pogorszenia jakby jakości życia.
I żeby zostawić tą planetę dla przyszłych pokoleń.
Tak, tak. Ten trend przeprowadzania się do miasta to jest akurat dobry trend, bo się mówi, że około 3% terenów ziemi, lądów to są miasta, tak? Ale z drugiej strony wiemy, że 96% lądów jest przekształcone przez człowieka. My jako gatunek ludzki zdominowaliśmy tą planetę, ale też jesteśmy zależni od przyrody. Bez przyrody byśmy nie mogli funkcjonować zbyt długo. Więc co możemy zrobić? Ten trend przeprowadzania się do miasta akurat postrzegam jako dobry. Ale miasta nie powinny się też rozlewać na boki, bo gdzieś mieszkanie pod miastem potrzebujemy komunikacji, potrzebujemy mediów, potrzebujemy gazu, wody, tak, ścieków.
A tak obserwujemy teraz rozwój miast, że mamy aglomerację, która się rozrasta.
To też jest budowanie. Tak. Tak, powinniśmy iść w górę, a nie na boki, tak? Także jestem za tym trendem, żeby jednak budować centra miast w górę, żeby kumulować ta idea 15-minutowego miasta też, tak, że mam 15 minut dostęp do usług, 15 minut piechotą, tak?
Mhm. Takie jest założenie.
Też, żeby nie jeździć samochodem, żeby się poruszać komunikacją miejską, tak, czy pieszo.
Mhm.
Też myślę mnie tutaj o zdrowiu i dobrym samopoczuciu ludzi, tak, żebyśmy nie byli, no spędzamy 90% czasu naszego życia, 90-95% w sztucznych pomieszczeniach.
Mhm.
My jesteśmy właściwie już tworem sztucznego środowiska. Gdzieś tracimy ten kontakt z przyrodą. To też jest bardzo poważne zagadnienie, czyli ci ludzie w miastach powinni mieć kontakt z przyrodą. Do tego trzeba wrócić, bo stąd też się biorą różne problemy chorób cywilizacyjnych, chorób psychicznych. To jest szereg takich spraw, które naukowo są udowodnione. I co powinniśmy zrobić, jeszcze odpowiadając na to pytanie, no już troszkę się dzieje, tak? W legislacji mamy też już na przykład obowiązek segregacji odpadów budowlanych na przynajmniej 6 frakcji.
Mhm.
To są przepisy, które weszły w styczniu tego roku, ale na razie to jest mały krok, bo też pytanie, co z tymi segregowanymi odpadami, co jest dalej, tak?
Mhm.
Czy odpowiednio je wykorzystujemy. Tutaj jeszcze dużo, dużo musimy zrobić jako społeczeństwo, ale też jako legislator, wprowadzając przepisy.
Duża, duża droga jeszcze przed nami, ale ważne, że to już się zaczęło powoli toczyć.
Tak.
Tak myślę sobie, że takim najważniejszym zadaniem dla branży budowlanej, a właściwie zadaniami, to po pierwsze jest takie przedłużenie cyklu życia już istniejących budynków, a po drugie takie projektowanie i budowanie domów, żeby ludzie chcieli w nich mieszkać nawet za 200 lat. I jest jeszcze ta legislacja, o której już wspomniałaś, że należy stworzyć tak naprawdę, bo nie mamy w tej chwili takie regulacje prawne, które zachęcą do deweloperów i inwestorów do budowania zgodnie z zasadami zrównoważonego rozwoju. Powiedz proszę, jak według ciebie wymusić takie zmiany
Ja myślę, że tutaj ten ekologiczny idzie z ekonomią, tak? Że to jest chyba taki największy bodziec. No, legislacja, tutaj też musimy nad tym pracować. To, że troszkę do Unii Europejskiej się ustawiamy bokiem jako Polska, naprawdę nam nie służy, tak? Bo Unia Europejska właśnie idzie w tym kierunku.
w tym słusznym kierunku
W 2050 roku Unia Europejska chce, abyśmy byli kontynentem neutralnym klimatycznie. I już daje możliwości, narzędzia, tak? Tylko wiadomo, że my tego nie zrobimy z dnia na dzień. My musimy małymi kroczkami, krok po kroku ulepszać, tak? Zmieniać technologię, też ograniczać emisje, tak? Odchodzić od samochodów z napędem spalinowym.
spalinowym?
No też uważam, że samochody elektryczne to jest jakiś trend przejściowy, bo ta technologia jeszcze jest mocno niedoskonała, ale też już widać na ulicach Warszawy na przykład samochody napędzane wodorem.
Zgadza się.
No i przede wszystkim źródła energii, tak? W Polsce mamy bardzo duży ten miks energetyczny jednak uzależniony od węgla, od kopalin, przechodzenie na odnawialne źródła energii pochodzące ze słońca, ruchu wody, powietrza, z geotermii.
Mhm. A myślisz, że te regulacje prawne, które wprowadza Unia, powinniśmy przełożyć do naszego prawa i u nas je stosować?
Absolutnie tak. Przede wszystkim dostosować do naszego prawa.
Mhm.
Troszkę już jesteśmy w tym zapóźnieni, więc powinniśmy przyspieszyć.
Nadrobić troszkę ten stracony czas.
Tak, tak. I traktować to jako szansę, a nie jakieś zło konieczne, bo też takie opinie się pojawiają. To jest szansa, naprawdę olbrzymia szansa dla Polski, żeby przejść na właśnie nieszkodliwe źródła energii, na bardziej zrównoważony styl życia, na bardziej zdrowe życie, tak? Bo w miastach mamy cały czas problem ze smogiem, z brudem. No, to jest mnóstwo problemów, które właśnie możemy sobie z nimi poradzić, wzorując się na krajach czy skandynawskich, czy na Europie Zachodniej, która wprowadza takie rozwiązania.
Mhm. Mhm. Czyli to wprowadzenie gospodarki obiegowej w branży budowlanej zależy od bardzo wielu osób tak naprawdę i od wielu instytucji. Mówiliśmy o prawie, mówiliśmy o architektach, mówiliśmy o mieszkańcach tak naprawdę, którzy też potem mają bardzo duży wpływ, o inwestorach. Czyli jest możliwość, mamy tak naprawdę otwartą drogę. Zaczęliśmy już powolno, ale rozpoczęliśmy tą drogę ku zrównoważonemu rozwojowi naszych miast. Jest to możliwe, tylko potrzebna jest edukacja i nasza wspólna praca nad tym.
Tak, i też pokazanie celu, do którego idziemy, tak? Bo myślę, że tutaj dużym problemem jest to, że nie wiemy, że społeczeństwo nie jest świadome, po co te przejściowe trudności mają nastąpić, żeby nam potem było lepiej, łatwiej i taniej żyć.
Musimy to wszyscy zrozumieć i do tego dążyć. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To budynki są w znacznej mierze odpowiedzialne za naszą niezrównoważoną gospodarkę materiałową, zanieczyszczenie powietrza czy zużycie wody. Spędzamy w nich większość czasu i są one odbiorcami największej ilości energii. I to dlatego polskie miasta swoją drogę ku zrównoważonemu rozwojowi powinny dostrzegać między innymi w budownictwie ekologicznym. Sposób, w jaki obecnie budujemy miasta, będzie miał wpływ na przyszłe pokolenia przez kolejnych kilkaset lat od zakończenia inwestycji. Władze samorządowe muszą być tego świadome.
To był odcinek podcastu EONtalks z cyklu Miasta z dobrą energią. Dziękuję, że jesteś z nami i już dziś zapraszam Cię na premierę kolejnej rozmowy. Tym razem z cyklu Elektromobilność jest kobietą. Poprowadzi ją Jakub Jedliński, a odcinek będzie dostępny od 27 czerwca. Wszystkie dotychczas wyemitowane nagrania znajdziesz na stronie eon.pl/eontalks. Zapraszam Cię do odsłuchania.